Dobry dzień, dobry. 15 dzień sierpnia, w Polsce święto i narodowe, i kościelne. W Bułgarii słoneczny dzień. Nie ma jeszcze 7 rano. Czas biegnie. Dwa koty się marcują w sierpniu. Co by to nie znaczyło. Hotel nazywa się Martinez. Miejscowość Sozopol nad Morzem Czarnym. Tak zwana wesoła uliczka w Sozopolu jeszcze pusta. Potem do późnych godzin nocnych jest tu gwarno i głośno. Słońce ledwo co wstało, a ja zmierzam w stronę Starego Miasta Sozopol.
Сега гледай.
Zmierzam nieuchronnie w stronę Starego Miasta. Port jachtowy w Sozopolu. No i tu zapewne wchodzi się na teren Starówki. Rzeczywiście jakby bym się znalazł nagle 300 lat wstecz. I to są rzeczywiście bardzo stare domy. Na razie błoga cisza. Zero turystów. Ale to już niedługo. Za godzinę będzie tu gwarno i rojno. Niektóre brukowane uliczki wychodzą wprost na zatokę. W tak niesamowitych miejscach położone są restauracyjki. W promieniach wschodzącego słońca to wszystko skrzy się i mieni.
I tu zaznaczone miejsce architektoniczne, kulturalne, południowa ściana twierdzy i zamku. Rzeczywiście część fortyfikacji. Rzeczywiście miejsca do fotografowania wprost idealne. Te domy były zbudowane tuż za murem obronnym. No trochę to dziwne, ale ja niewiele wiem o tym Sozopolu. Przypuszczam, że ze względu na bliskość Imperium Osmańskiego mieli oni tutaj wpływ decydujący na architekturę i na funkcjonowanie tej osady. Niesamowite, piękne miejsce. I znowu na chwilę odchodzę od tego pięknego nabrzeża, od tej promenady pod murami, wchodząc w starożytne zaułki Sozopola. Oczywiście trochę to popsuto tymi plombami, które wstawiono pomiędzy te piękne stare domy. Jeden z licznych tutaj hotelików, restauracyjek, gdzie wykorzystano stare budowle do wmontowania w całkiem współczesne placówki rozrywkowe. Ale pięknie, tak może być.
Powoli obchodzę cypel, na którym zbudowano Sozopolis. Zapewne gdzieś tutaj są pozostałości po starożytnych, ale jakby nie mogę natknąć się na te miejsca. Ależ zakamarki. I wszędzie tutaj są ludzie. A jeżeli ktoś tutaj mieszka, no to fajnie mieszka. No dosłownie w każdym zaułku urządzono tu restauracyjkę i można coś zjeść w ciągu dnia i wieczorem. W takim zacisznym miejscu na klifie przytulona mała cerkiewka w pobliżu fragmentu starożytnego muru. No i właśnie tu napisano, że to północna wieża z wejściem do fortecy Sozopol. A w oddali jakaś wyspa, a na niej latarnia morska zapewne. A właściwie to są tam dwie wyspy. No i już wszystko wiadomo, ta wyspa to Świętego Iwana i dwie wyspy Kirika i Julity, ale całość pochodzi, to nie wiem, czy to nie pomyłka, no ale chyba nie, z drugiej połowy VI wieku. Czyli mogę tutaj dotknąć ręką naprawdę Bizancjum.
A ta maleńka knajpka wykuta w tym małym przesmyku nazywa się Panorama Święty Iwan, bo okno wychodzi stąd prosto na wyspę Świętego Iwana. Byłem w tym Sozopolu 38 lat temu, w 78 roku, ale byłem tylko nad zatoką Sozopol, nie mając pojęcia, co tutaj jest wewnątrz. Wtedy zresztą były inne czasy i ja jakby byłem inny. Wtedy jeszcze nawet nie precyzowały się moje zainteresowania. Duduś miał ledwie 3 latka, a Przemka jeszcze nie było na świecie. Bez mała 40 lat to jednak szmat czasu. A ja co chwila napotykam się na jakieś relikty przeszłości. Nie mówię o tych niemieckich i japońskich gruchotach. I kolejny maleńki kościółek. Stąd chyba najlepszy widok na wyspę Świętego Iwana. No i mniej więcej obszedłem byłem ten przylądek, ten cypel, na którym jest Sozopol. Tą budowlę poznaję, nie wiem co to jest, ale to jakaś późniejsza. No i marina. I kolejna cerkiewka Konstantina, świętego Konstantina i świętej Heleny, czyli matki Konstantyna. Na 5 osób ta cerkiewka, jak sądzę. No i dochodzi już 1,5 godziny, jak jestem w starym Sozopolu. Czas robić odwrót, bo mi śniadanie zniknie ze stołu. Gdzieś tam w oddali słychać chór modlących się w cerkwi, czy raczej w cerkiewce. Już tu jest ta przepiękna cerkiewka. Prawosławni zapewne też obchodzą święto Matki Boskiej.
A to coś więcej niż cerkiewka, to chram Świętej Bogurodzicy. No i z dala dostrzegłem jakieś starożytności. A ruiny, przed którymi stoję, to ruiny bazyliki z X wieku naszej ery. A kościół był postawiony na ruinach starogreckiej świątyni, której wiek szacowany jest na V, II przed Chrystusem. Ten kościółek, właściwie chram świętego Jerzego, był zbudowany w XVIII-XIX wieku w pobliżu ruin bazyliki, którą przed chwilą oglądałem. Trzynawowa pseudobazylika z początku XIX wieku. Powtórzone to, co wspomniałem, zbudowana na ruinach poprzedniej bazyliki z okresu bizantyjskiego. No i tak jak się spodziewałem, turyści wylegli już na ulicę do sklepików. Tutaj jakaś piekarnia. Zdaje się, że udało mi się już zamknąć pętlę po Sozopolu i powoli będę dokonywał odwrotu w kierunku tego Martineza. Topli zakuski to jakaś piekarnia w starym domu. W oddali kościół świętego Mikołaja, stare średniowieczne czy to bizantyjskie ruiny kościoła i fragment muru północnego, obronnego, jak się okazało, z VI wieku.
Tym klifem niedawno odbyłem piękny spacer wzdłuż murów północnych.